Jesteśmy na dniach gminy Zbuczyn. Bardzo się cieszę, że jest słonecznie, że pogoda zachęca mieszkańców do licznego przybycia. I to naprawdę zaszczyt, że mieszkańcy bardzo licznie zgromadzili się dzisiaj w Zbuczynie. Przegląd lokalnej twórczości artystycznej, aktywności obywatelskiej, społecznej, koła gospodyń wiejskich.
Reprezentujemy tutaj wyroby ludowe słuchaczy trzeciego wieku. Na tym stoisku można zobaczyć tak obrazy malowane przez słuchaczy, wyroby takie szydełkowe i wypieki różnego rodzaju, jak jagodzianki, smakołyki. Stoisko takie to nam po prostu reklamuje nas, jako że ten Uniwersytet Trzeciego Wieku nie siedzi sobie tam gdzieś, tylko coś się dzieje, coś się robi, jakieś są wydarzenia, a szczególnie seniorów w wieku takim, no wiadomo, starszym, zmierzch życia jest urozmaicony i taki bardziej przyjemny.
Znajdujemy się przy stoisku Dziennego Domu Senior Plus w Zbuczynie. Prezentujemy tutaj prace wykonywane podczas warsztatów plastyczno-technicznych, warsztatów ceramicznych, warsztatów krawieckich, tkackich, które odbywają się w naszej placówce. Bardzo duże znaczenie ma dla nas to, że możemy się dziś zaprezentować na dzisiejszej imprezie, ponieważ na co dzień jesteśmy może troszeczkę anonimowi, a dzisiaj możemy się tutaj zareklamować, zaprezentować i pokazać to, co się na co dzień dzieje w naszej placówce.
Jesteśmy na dniach gminy Zbuczyn. Bardzo nas to cieszy, że wróciło to wszystko do normalności, że możemy się pokazać, promować, pokazać, że można działać na terenie gminy Zbuczyn, można się spotykać z innymi kołami gospodyń wiejskich, gdzie pokazujemy, co robimy, co możemy robić. Częstujemy wszystkich gości przybyłych, opowiadamy o naszych działaniach na terenie naszych miejscowości, po to, żeby ta wieś żyła, żeby coś się działo. Warto się spotykać.
Płyną strumyk przez zielony las, a przy brzegu leżał stukilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas, stukilowy głaz gdzie zginął, strumyk płynie tak jak płynął.
Woda brzegi rwie, nie wiesz nawet.
Dziś jesteśmy pierwszy raz jako Środowiskowy Dom Samopomocy zaproszeni na Dni Gminy Zbuczyn. Jesteśmy placówką wsparcia dziennego dla osób z niepełnosprawnością intelektualną i chorobami psychicznymi. Chcieliśmy pokazać po prostu wszystkim uczestnikom festynu trochę twórczości naszych uczestników i zaprezentować się jako dom.
Nasze koło po raz pierwszy uczestniczy w Dniach Gminy Zbuczyn. Powstałyśmy niedawno, ponieważ w tym roku chciałyśmy się zaprezentować na ważnym dniu. Nasze stoisko cieszyło się dużą popularnością. Postawiłyśmy na zabawę dla dzieci, robiłyśmy tatuażyki, plotłyśmy dzieciom warkoczyki z kolorowych włosów. Dzieci mogły tutaj pomalować, napić się pysznej wody, lemoniady z arbuzami, z cytryną, limonką, miętą, z ogórkiem.
Jesteśmy tutaj po to, żeby przede wszystkim pokazać, co oferuje nasza lokalna grupa działania. W tej chwili funkcjonuje Centrum Obsługi Ruchu Turystycznego. W dzisiejszej imprezie mamy dla dzieciaków popcorn, mamy dla dzieciaków watę cukrową. To, co chcemy Wam pokazać dzisiaj innowacyjnego, to jest pierwsze w gminie Zbuczyn budki nietelefonicznej. Opowiada różne legendy na terenie ziemi siedleckiej. Uwaga, budka może sama zadzwonić.
Zazwyczaj stałem w stoiskach organizacji pozarządowych, prezentując czy to lokalną grupę działania i potencjał turystyczny, czy działania kulturalne prowadzone w Krzesku. Dziś jestem po drugiej stronie, tym bardziej widzę, doceniam to zaangażowanie lokalnych społeczników, którzy pokazują potencjał gminy Zbuczyn.